Niezależne Kino Śląskie i nie tylko. Klub Filmu Niezależnego.
Kto może skakać, jak skakać, jaki jest przedział wiekowy, wszystko, co ludzi interesuje.
Skoki spadochronowe mogą wykonywać ludzie, powiedzmy, od 18, 16 roku życia. Praktycznie nie ma wiekowej górnej granicy. Jedyną barierą są badania, które trzeba wykonać w specjalistycznych ośrodkach lekarskich. Jeżeli taki ktoś przejdzie badania, wtedy może się przejść kurs spadochronowy, zgłosić do klubu i po takim kursie teoretycznym i praktycznym zacząć skakać. Także jest kilka rodzajów skoków. Są skoki spadochronowe, tak jak tutaj w klubie, na linę, tradycyjną metodą i tak zwane AFF, czyli skok od razu z dwoma instruktorami z 4000 metrów i też taką formę szkolenia można przejść. Kurs jest prowadzony w klubach. Jest to część teoretyczna, później jest część praktyczna i tak jak dzisiaj tutaj koledzy po przejściu tej teorii, po przejściu badań i praktycznych ćwiczeń naziemnych będą dzisiaj wykonywali pierwsze skoki. Tak można zacząć skakać i taka jest kolejność. Także jeżeli kogoś to interesuje, to zachęcam do przyjścia do klubu i do przejścia kursu spadochronowego i zobaczyć, jak to smakuje w powietrzu.
Dlaczego skaczecie?
Skaczemy dlatego, po pierwsze jest to nasze hobby. Po całym tygodniu pracy jest ciekawie się spotkać na lotnisku, trochę, jak to się mówi, rozerwać. No jest to jakieś tam oderwanie się od <laughs> rzeczywistości.
No tak samo, po całym tygodniu pracy praktycznie oderwać się od tej rzeczywistości i troszkę zażyć adrenaliny, odstresować się. Przyjeżdżamy właśnie na lotnisko i poskakać.
Czy ten wasz sport, było nie było ekstremalny, ma rację bytu w dzisiejszych czasach?
Myślę, że ma rację bytu. Coraz więcej ludzi, można powiedzieć, zaczyna przychodzić na kursy. Jest coraz większe zainteresowanie, także znaczy powiem tak, no nie jest to może sport najtańszy dla wszystkich, ale przy tych warunkach, jakie mamy w tej chwili, to powoli coraz więcej ludzi stać na to, nie? Stać na to i są coraz bardziej <laughs> ciekawi.
No, tu jak młodzież przychodzi i po prostu jest większe zainteresowanie młodzieży, się pytają, żeby po prostu te pieniądze, które mają gdzieś włożyć, czy do baru, czy na dyskotekę, próbują tutaj siły i mówią, że po prostu warto te pieniądze włożyć tutaj w ten tak zwany sport, który jest zainwestować, niż później iść do baru, czy gdzieś tam grandzić, czy cokolwiek i czują satysfakcję.
Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.